Siema, tutaj Matiz, witam was na trzeciej części strzelania. Tutaj walczą na rzymskie ognie. Oczywiście z Aldika, tu jest Aldi. Na parkingu. O, dostał! No, no co, no ja... Oni robią to na własną odpowiedzialność, bo to są obydwaj dorośli ludzie, także dlatego. Tak samo jak ja. Dobra, lecimy, lecimy dalej, że tak powiem, strzelaniem. Tutaj jest zestawik Dubai Stars z Biedrony.
Bo takie patrzyłem i kurwa ci jaja
Staram się.
Na szczęście się nie przypaliło.
O, wyszedł cypel. Kurde, ale będzie powiem sprzątania z tego. Masakra.
Ale to ja już lubiłem.
Pierwsza rakieta. Spoko. Dobra, ja pościągam cyple i wracam. Dobra, lecimy dalej. Właśnie.
I dajcie mi chłopaki zapalniczkę jakąś.
O. I... Ciach. Ta była ładna, zieloniutka. Czekaj, ja chcę odpalić.
Dobra, dobra.
No taki zestawik za dwanaście pięćdziesiąt. Super. Szczerze. Wow, no i oczywiście Hestia i ich migotanie. Niezmiennie dobra. Tutaj ziomal leci z kolejną.
Ląd porwało, kurwa.
Crackling. I ostatnia.
Ej! Ej!
Ej, spróbujcie we mnie nie trafić tymi rzymiakami. Wow. Ej!
To, to, to nie jest kurde bezpiecznie.
Dobra, to jest przesada. Tak wygląda staw na nasze strzelanko. Zaraz tutaj lecimy z czymś. Może by tak na grubo. Rakieta Stardust, ta najmniejsza z zestawu. Zobaczymy, co ona potrafi. O. No i lecimy.
Podejmujemy z niepiętą ręką. Uwaga, dajebnie.
Wow, ale silnik ma moc. Piękne są te rakiety. Pierwszy raz mam takie wielkie, że tak powiem, markowe rakiety. No i to jest, to jest coś pięknego.
Lecimy z drugą rakietą z zestawu. Wow. Efekty są olbrzymie. Konkret. To co? Średnia. Od razu. Będzie taki test, że tak powiem, zestawu. Wyszło. Ona tak trochę lata na tym kiju. Mam nadzieję, że <laughs> poleci. Ej, panowie, teraz uwaga, nie?
O, to są te gigant.
Poszła, na szczęście. No to ma efekty chyba strzelek, nie? No i największa. Największa rakieta Stardust. Sylwester na grubo. Rura się ledwo trzyma, bo jest przymrozek i nie da się jej wbić. Jest tak lekko. Haha. Sztos.
Tam gdzieś tu na, na bok.
Dobra, rakieta killer.
Lepiej spierdala się, bo nie wiadomo gdzie poleci.
Sposobem na banana. Wow. Ej, te efekty są mega dopracowane w tych killerach. Kurde. Coś pięknego. Może tego ruskacza spróbujemy.
Odpala, uważajcie. Nie poleci.
O.
Jak on to za mocno wsadził, to nie poleci. Poleciał.
Poszła.
Aha.
Dobra. Ruska rakieta. Czerwona. T R pięć.
A co tam wyglądasz? Bo ten go...
Fajna, ale jest duży wiatr i znosi nam, nam efekty z tych fajerwerów. Znowu killer.
Troszeczkę nagram.
Ej, kosteczka.
Green Mine.
Pokaż. Green Mine to jest od Surexa. Ej, czekajcie, tylko pójdę po garnek. Garnkiem ją przystawimy, żeby się nie wydupiła.
To ją daj do tego, e.
O, tu no.
Ej, jak się wykurwi, beka będzie.
No lepiej, żeby się nie wywaliła. To już... Co? Nie wiem, co masz. Tu są zaś... O, tu nie ma drzew. Tu Kerel. Pokażę. O, się powinna trzymać w miarę.
To jest Thunder King. Proszę się usikać. Dzięki.
Dobra, tak jest szansa, że to się wydupi.
Chodźcie tutaj na w razie W.
No, sznurek. Ładnie, ładnie daje. No, dwadzieścia, to nie wiem, szesnaście strzałów?
Thunder? Thunder King?
No dawaj, ja mam palnik.
What's this? Podaj. A bo odpala ja.
O, to, to, to
No co?
Singleton? To zobaczymy.
To singiel.
El Titanio.
Wziąłem byle co, nie? To jeszcze lepsze.
Rakieta T R pięć, Tomaszek, srebrna. No, taki gościk. Ładny. Jeszcze zieloną od razu. No powiem wam tak, rakiety T R pięć bardzo fajne. Też sam ich wygląd, opakowanie jest piękne, także nawet dlatego... Wow, nawet dlatego łat-, y, warto je kupić za te czterdzieści pięć złotych, jak tam macie dojście, czterdzieści złotych. Kozak, no. To polecam, zdecydowanie. Tak samo killery. W takiej cenie dziesięć rakiet to jest sztos. Świetnie walą, tylko to musicie też te stare kupić, nie? dwa tysiące dwudziesty drugi. Najlepiej.
No on będzie dziewiętnasta dwadzieścia.
Lecimy z kolejnym killerkiem. Od razu. No i ten brokat znikający. Coś pięknego. Tutaj race, tutaj rakiety lecą, piroskwara tutaj bombarduje.
Palec, kurwa.
Też piękna ta rakieta.
Ja się boję, że mi to kurwa tutaj tak pójdzie. Od razu odpal, od razu odpal. Od razu odpal.
Do góry banan, do góry, do góry.
Nie no, gdzie z was?
<laughs>
A dajcie palnik lepiej.
Masz.
Ja ryzykuję swoją rękę, nie?
Masz.
Na razie w.
Daj mi.
Łe, kurwa. Kurtka bym się...
Debile. Ten tu robi akcję.
Jak chuj to pierdolnie na ziemi. Nie no, wyleciał.
O, ej, to nawet nie bolało. Dawajcie jeszcze jedną.
<laughs> Nie róbcie tak. Teraz taka dziewiętnastka, dwadzieścia pięć milimetrów Fire Story od Triplexa. Zobaczymy, czy pokaże klasę. Tu ją trzeba obstawić i odpalamy. Leci. Ładnie daje. I finał. No. Kurde, fajna. Jakie ja, ja, ja za to dałem z trzydzieści pięć złotych, także <laughs> sztos za tą cenę. Teraz taka kosteczka Galaxy Storm. Tomaszek. W takich warunkach się kręci pirotechnikę w Sylwestra. Nie ma żartów.
Dobra, odpalamy to. Od, od której strony?
Dobra, odpalił. Finału. Ale fajna. Wow! Ej, szczerze Tomaszek wyjaśnił, to było lepsze od tej triplexowskiej, a to ma mniejszy kaliber w ogóle. To jest konkret, jak to, to bierzcie, bierzcie, kartonami. Dobra, teraz poleci y, od, od Iskry Giant oraz ym, co to będzie? Yellow Peony chyba. No, dokładnie. Ja chcę, żeby one obydwie naraz poszły. Zobaczymy, czy się to uda w ogóle odpalić. Warunki są średnie. Dobra. Tak. Przystawiamy.
To jedną, ja jedną czy drugą?
Dobra, Skwara, ty to trzymaj, nie?
No ja jedną czy drugą?
Nie, nie. Znaczy to, kurwa, nie wiem, czy ja dam radę, czekaj chwilę.
To ma.
Ja spróbuję może je odpalić, a ty tym przystawisz tu, nie? Nie wiem. Czekaj, bo jeszcze nie mam... Dobra. No i są obydwie. Piroskwara, kurwa, to piroskwara, nie jakiś chuj.
Ale zarąbiście to wygląda. Dobra, odpalaj, nie dygaj. Po nocy. Miejmy nadzieję, że wypali. No, przerwa na zmianę ognia. Jazda! Oby w górę. No i... Co? To dosłownie wybuchło dwa razy. I na dole, i na górze. Dobra, szczerze, czegoś takiego w tych singlach się nie spodziewałem. No to wulkan, fontanna. Cały dym we mnie. Fajnie to daje. To jest ten Twin, Twin Big, Twin Peaks za dwa złote. Nie wiem, kto to tam ciepnął, ale trzeba to zgasić <laughs> chyba. Dobra, zaraz się tym zajmiemy.
No kosteczka, tylko.
No właśnie, tutaj kostka jest, K R L. Odpalamy ją. Która to?
No tutaj pierwsza tu, o.
A ta.
Czerwona. Co odpalamy? Blockbuster.
Blockbuster Surex. Ta Surexowa o wiele słabiej wali niż e, Tomaszkowa. Wow. No ta Tomaszkowa zrobiła całą robotę. Wyrzutnia Psychoterapii. Zobaczymy, czy jest fajna. To jest ta po taniości kupiona, że tak powiem. Dobrze by wam było obstawić po leku. Dobra, obstawiona. Ciach.
Sekwencji brakuje. Zdechło, moim zdaniem. Dobra, czas sprawdzić, co tam się stało. Tu się jedna wyrzutnia pali. To jest ta, ta pierwsza. Tak. To jest ta pierwsza. Tu zdecydowanie coś nie odpaliło. Ląd rezerwowy. I jazda. Ej, powiem wam. Ja. Tak, psychoterapia była świetna, ale coś tam zdecydowanie poszło nie tak. No ale za tą cenę trzy czterdzieści złotych z pirosklepu opłacało się. Lecimy z Hektorem. No i sylwestrowo leci Hektor. Na dużym dystansie, to jest kaliber trzydzieści milimetrów. Ja stoję, nie wiem, pięćdziesiąt metrów od niej, coś takiego. Wow. Piękna jest. To szkoda, że jest taki wiatr, bo szybciej znikają efekty. Wiatr jest olbrzymi. Ja czekam na finał. Ja! Teraz! Ja! Dobra, nie żałuję ani złotówki wydanej na Hektora. Ze sto dziesięć złotych ja miałem, bierzcie w takiej cenie, naprawdę. Kozak.